Dzień dobry, chciałam pokazać butelkę z generatorem wodoru do picia wody wodorowanej. Pokażę, z czego ona się składa. Jest rozbieralna, to jest szkło, bardzo dobre, dobrej jakości. Tutaj się odkręca i to jest właśnie generator wodoru. Tutaj zatyczkę należy usunąć i tu w środku jest membrana, która produkuje wodór. Ponownie zakręcam. Następnie korek. W korku mamy też, jeżeli korek jest tak zbudowany, żeby można było inhalować drogi oddechowe wodorem, czyli tutaj umieszczamy rurkę, wtedy tę zatyczkę należy usunąć. To jest taka mała zatyczka też gumowa. I wtedy tutaj umieszczamy rurkę, którą doprowadzamy do nosa, do dróg oddechowych i możemy w ten sposób wdychać wodór bezpośrednio z butelki. Ja zamykam, bo teraz nie będziemy tego używać. Tu jest dosyć dobra uszczelka. No i można też tak nosić butelkę. Tutaj sobie jest takie coś. Więc teraz wleję wodę i będziemy wodorować naszą wodę. Wodę wlewamy z filtra. To jest akurat podwójnie filtrowana przez filtr Samsung i przez filtr Dafi. Woda na 3/4 butelki. Zakręcamy szczelnie korek. Tu pod spodem mamy załącznik i dwukrotne włączenie wody, włączenie tego załącznika. I zaczyna woda wodorować. Znaczy nie woda, tylko, przepraszam, generator wodoru zaczyna tutaj wodorować wodę. Czyli wytwarza wodór, który łączy się później w organizmie z dodatnimi jonami, pozbywając organizm w ten sposób z toksyn, z odkwaszenia, tak, czyli też odkwasza ta woda później. I teraz ta funkcja teraz, którą ja włączyłam, to jest pierwszy etap wodorowania.
I on się odbywa przez chyba 2 minuty, czy minutę, czy dwie. I to jest pierwsza jakby część tego wodoru. Jeżeli chcemy zwiększyć ilość wodoru w wodzie, to przyciskamy drugi raz i jak to się zakończy, zgaśnie światełko niebieskie, to włączamy ponownie dwukrotnym szybkim ruchem i znowu będzie nam ten wodór się wytwarzał chyba przez 3 minuty wtedy. I jeżeli chcemy jeszcze zwiększyć, to 3 razy więcej, to trzeci raz naciskamy. Więcej się tego nie robi, bo to by było zbyt duże ciśnienie wtedy. Membrana ma funkcję samooczyszczania. Też teraz wolę nie ruszać, jak teraz membrana chodzi, to wolę jej nie ruszać, ale też tym samym przyciskiem pod spodem butelki przyciskamy dość długo. Naciskamy i trzymamy przycisk. Wtedy pokaże nam się zielone światełko. Oczywiście w butelce musi być woda w tym czasie. Nie można tego zrobić bez wody. Zawsze musi być woda w butelce. Pokaże nam się zielone światełko i wtedy ono będzie oznaczać, że membrana weszła w stan samooczyszczania. I to będzie oczyszczanie z bakterii, będzie oczyszczanie z jakiegoś kamienia, po prostu oczyszczanie membrany. Powinno całą noc to się robić, czyli światełko szybko zgaśnie, ale to oczyszczanie jeszcze będzie trwało, więc dobrze byłoby, żeby to zostało na całą noc. Takie oczyszczanie powinno się robić raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, jeżeli używamy często butelkę. Jeszcze tutaj jest ładowarka. Oczywiście butelka jest na kabel USB i tutaj jest wejście. Tak nie chcę ruszać w trakcie, kiedy ona produkuje. Tu jest wejście na płaski kabelek USB, normalnie do prądu, tak jak telefon się ładuje. To to. I chyba to są wszystkie funkcje. Zaraz poczekamy jeszcze, aż się tutaj nawodoruje ta woda i nacisnę po kolejny raz.
Jeszcze chwilę czekamy, woda się cały czas aktywuje wodorem. Warto taką wodę pić rano po wstaniu, dlatego że ona doskonale odkwasza organizm po śnie. Więc możemy włączyć sobie przed pójściem do łazienki na przykład i potem jak wracamy, to już mamy tą wodę gotową. <clears throat> Na początku przyjmowania tej wody warto stopniowo ją pić, to znaczy jedną szklankę dziennie i potem zwiększając do większych ilości, do litra nawet dziennie. W zasadzie można bez ograniczeń. No i też można stopniować, że w pierwszych dniach przyjmować wodę tylko w tej pierwszej warstwie wodorowej, nie przyciskając dwa razy czy trzy razy. Wtedy jest mniejsza ilość tych cząsteczek, a później po tygodniu można zwiększać powiedzmy do dwóch razy, do trzech razy, ale nie wolno więcej, prawda? Do dwóch, trzech razy przyciskania. Nie pamiętam, ile to jest jednostek. Na instrukcji jest to wskazane dokładnie, ile jest jednostek za pierwszym, za drugim i za trzecim razem. Dokładna ilość tam w tysiącach. Jeszcze chwilkę poczekam, aż ta światełko zgaśnie, żeby przycisnąć drugi raz. Światełko zgasło, membrana ustała i to już jest porcja, którą możemy wypić. Ojej, przycisnęło mi się oczyszczanie. No nic, trudno. <laughs> Właśnie dłużej przytrzymałam pod spodem i to oczyszczanie właśnie na zielono świeci i w ten sposób się oczyszcza membrana. No dobrze, ale jeszcze raz przycisnę wodorowanie. Ja usunę tę wodę, nie będę jej pić, dlatego że to oczyszczanie włączyłam, więc to już nie bardzo. Ale przynajmniej można było zobaczyć, jak to wygląda. Więc ta woda w tej chwili będzie około 3 minut i ponownie widoczne są, jak bąbelkuje, jak produkuje wodór. Dziękuję, do widzenia.